Siemaneczko, z tej strony Anthon Cube i dzisiaj mam dla Was recenzję kostki Moyu Hualong. Zapraszam. Więc kostka Moyu Hualong jest najnowszą kostką e, firmy Moyu. E, jest e, z najwyższej półki kostek trzy na trzy, tak powiem na wstępie, a teraz powiem jej plusy, minusy. Więc tak, kostka jest bardzo szybka, naprawdę e, nie nadążam nad nią. Myślę, że e, osoby, które schodzą mm, z czasami poniżej dziesięciu sekund, mm, nadążają nad nią, a tak to w ogóle ciężko jest e, to zrobić. Więc kostka jest naprawdę bardzo szybka. Ścinanie zakrętów. Ścina, kostka ścina zakręty z czterdziestu pięciu stopni. Tak. Ale raczej nie ścina pięćdziesięciu, więcej już nie zetnie. Według mnie to nie jest potrzebne, bo chyba nikomu się nie przydaje ścinanie z pięćdziesięciu na przykład stopni. Więc teraz tak, ścinanie odwrotne. Ścinanie odwrotne jest bardzo dobre. Tak. Ej, dobrze. Kostka nie popuje wcale. Teraz pokażę Wam budowę. Dobra. W środku, jak widać, mamy niebieski krzyżak typowy dla Moyu. Jeszcze center cap, bo center cap jest dosyć specyficzny. No. Tak on wygląda, ma takie zaokrąglenie tutaj, dlatego on w ogóle, w ogóle nie wypada. Dobra, teraz jak wygląda krawędź? Krawędź jest bardzo ładna, w cudzysłowie elegancka, bo jest naprawdę taka smukła i piękna. Narożnik jest bardzo podobny. Dobra. Złożę kostkę. Szybciutko. Dobra. E, no to co by o tej kostce jeszcze powiedzieć? Jest, kolory ładnie ze sobą kontrastują. E, kolory są typowe dla firmy Moyu. Tutaj ten kolor e, pomarańczowy jest dosyć wyblakły w kamerze, ale w naturze jest on bardzo jaskrawy. Tutaj mamy jeszcze e, Naklejkę od Moyu, no i takie pierdółki, że tak powiem. Więc to byłoby chyba na tyle. Powiem, że kostka jest naprawdę bardzo dobra, jest dla e, rekordzistów świata. I to tylko kwestia czasu, według mnie, e, kiedy zostanie pobity rekord świata tą kostką. Więc to by było na tyle. Kostka jest mega, mega dobra i polecam e, jej zakupu, chociaż kosztuje ponad sześćdziesiąt złotych. Ale myślę, że się opłaca. Cześć!